W liturgii Wigilii Paschalnej najważniejsze znaki to znak światła i wody. Znak światła przeżywaliśmy w sposób szczególny przed Kościołem, przed liturgią, zaraz na jej początku, kiedy to rozpalone było ognisko. Tymczasem zaraz po homilii skupiamy się na drugim z tych wielkich znaków Wigilii Paschalnej, mianowicie na znaku wody i liturgii chrzcielnej. Liturgii, która rozpoczyna się piękną, śpiewaną litanią do Wszystkich Świętych. W tym czasie kapłan udaje się do chrzcielnicy, do tego miejsca, z którego przyjmuje się chrzest święty, po to, żeby w tej chrzcielnicy pobłogosławić wodę, która będzie używana do Chrztu Świętego. I zaraz po litanii do Wszystkich Świętych odbywa się piękna modlitwa poświęcenia wody chrzcielnej, w której to Kościół przywołuje te wszystkie wydarzenia, które są związane z tym znakiem, już począwszy od momentu potopu, poprzez przejście Izraelitów przez Morze Czerwone, aż po chrzest Jezusa w Jordanie, i modli się o uświęcenie tej wody, która ma służyć do Chrztu Świętego. Pod koniec tej modlitwy kapłan zanurzy paschał, świecę paschalną właśnie w wodzie chrzcielnej. To będzie znak błogosławieństwa. Kolejnym elementem liturgii chrzcielnej jest chrzest święty, który powinien nastąpić właśnie w Wigilię Paschalną. Niestety praktyka pokazuje, że bardzo rzadko jest ten piękny znak. Bardzo rzadko chrzci się dzieci czy osoby dorosłe właśnie w tej pięknej liturgii. No, głównie w katedrach. Natomiast tak na co dzień niestety praktyka, być może jakaś, jakieś lenistwo jednak przeszkadza nam w tym, aby w tym momencie dotknąć tego znaku, a chrzest jest bardzo ważny. To Wigilia Paschalna była tym momentem, kiedy u początków chrześcijaństwa, chrześcijaństwa właśnie dokonywano Chrztu Świętego. Kiedy to było? Jak to wyglądało? Piękny był ten zwyczaj chrzcielny, piękne były te znaki chrzcielne w Wigilii Paschalnej. Polegały one na tym, że ten, który miał przyjąć sakrament Chrztu Świętego, zazwyczaj były to osoby dorosłe, najpierw zwracał się ku zachodowi. Zachód jest symbolem ciemności, końca dnia, tak więc był również utożsamiany ze złym duchem, z szatanem. I w stronę zachodu trzy razy wyrzekał się zła, wyrzekał się szatana.
Po to, żeby potem obrócić się w stronę wschodnią, a wschód jako symbol wschodzącego słońca, przychodzącego Chrystusa, światła, które jest pośród nas, które przychodzi, wstaje, wyznawał wiarę w Boga Trójjedynego. I taki człowiek potem został trzykrotnie zanurzony w wodzie i wynurzony, co miało też oznaczać tą śmierć i zmartwychwstanie do nowego życia. Kolejnym elementem była zmiana szat. Został pozbawiony w tym momencie swoich szat, a zakładano mu nowe, białe szaty, które są symbolem czystości. Następnie otrzymywał świecę, która miała symbolizować i symbolizuje do dzisiaj obecność Chrystusa Zmartwychwstałego. Te poszczególne elementy zostały nam do dzisiaj w całej liturgii Chrztu Świętego. Może już trochę bardziej symbolicznie, bo rzadko się zdarza, żebyśmy zanurzali człowieka w całości, ale są również obecne w tym przeżywaniu Chrztu Świętego, który mamy dzisiaj. Co się dzieje potem? Dzisiaj w liturgii, zazwyczaj Wielkiej Soboty, w tym momencie jest też czas dla nas, abyśmy i my odnowili nasze przyrzeczenia chrzcielne. Tak więc kapłan zadaje nam pytanie, czy wyrzekam się złego, czy wyrzekam się szatana, czy wyrzekam się grzechu. Potem y, trzykrotnie będę odpowiadał wierzę, wierzę w Boga Ojca, Syna Bożego, wierzę w Ducha Świętego, w Kościół Święty. I potem zostaniemy pokropieni wodą, tą wodą, która została właśnie nieco wcześniej poświęcona jako woda chrzcielna. I to jest znak tego naszego odrodzenia, wejścia na nowo w tą tajemnicę chrztu, odnowienia tych przyrzeczeń, które za nas, przynajmniej w większości, złożyli rodzice wtedy, kiedy przedstawiali nas Bogu w świątyni w momencie Chrztu Świętego. To jest liturgia chrzcielna, kolejna część tej przepięknej matek wszystkich liturgii Kościoła Świętego, czyli Wigilii Paschalnej.